Hej wszystkim, z tej strony PeGie, a to jest druga część tej miniserii, którą to nazwałem Kompendium sPIEPRZenia Nintendo, w którym to poruszam rzeczy związane z Nintendo, które nie są zbyt dobre i mi się nie podobają. W poprzednim odcinku pomówiłem trochę głównie o Switchu oraz jego wadach konstrukcyjnych, o fizycznej stronie tej konsoli. Teraz mam zamiar powiedzieć coś niecoś o software'ze, czyli o programowaniu oraz, no może nie grach, o grach potem powiem, czemu to kurde jest w moim skrypcie, zapomniałem wywalić. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to jak chcecie go zobaczyć, to link będzie w opisie. Ogólnie rekomenduję oglądanie ich w kolejności, jeżeli jesteście zainteresowani. No ale decyzja należy do was, ja nie będę do niczego zmuszać, bo wszyscy jesteśmy dorośli. No dobra, może nie wszyscy. Bez dłuższego wstępu tym razem, bo w pierwszej części był dość spory. Myślę, że możemy przejść do meritum sprawy, do sedna sprawy. Od nitpickingu aż do poważnych spraw. A propos tego pierwszego. Może niektórzy uznają to za czepianie się drobnostek, ale jako że będę poruszać wszystko, co przyjdzie mi do głowy, od małych do większych rzeczy, to czemu by nie zacząć i od tego. Gdy włączy się konsolę po raz pierwszy, to widzi się główne menu. Główne menu, któremu brakuje jakiejkolwiek indywidualności. Mimo tego, że nie wydaje mi się na pierwszy rzut oka to złe, to w poprzednich konsolach było sporo małych drobnostek, dzięki którym użytkowanie konsoli było całkiem fajne. Na 3DS-ie, gdy uderzało się lekko o ściankę dolnej części konsoli, to logo gry albo w aplikacji, czy czego tam bądź, co jest podświetlone, podskakiwało. Albo gdy dmuchało się w mikrofon, to logo unosiło się w powietrzu i kręciło. Podczas pobierania pokazywała się mała animacja, w której kolorowe kółka wchodziły w bloczek pobieranego software'u i wypełniało go, symbolizując procent ściągnięcia się. Na Wii U po odpaleniu konsoli widać było mi naszych znajomych, które od czasu do czasu gadały nam o ostatnich postach na Miiverse. Tęsknię za Miiversem, mimo tego, że nie korzystałem z niego długo, bo nabyłem Wii U w ostatnich momentach tej aplikacji. Przeglądarka internetowa miała kurtyny. Gdy miałeś urodziny, to pojawiało się konfetti, zanim przeszło się do głównego menu. W 3DS-ie nie przypominam, żeby coś takiego było. Nie przypominam sobie, żeby coś takiego było, ale w DS-ie, nawet w DS-ie przygrywał inny dżingiel w nasze urodziny po włączeniu tej konsoli.
Co Switch takiego ma? Poza innymi dźwiękami na ekranie blokady w zależności od wciśniętych przycisków. Wygląd interfejsu też ma w sobie bardzo mało charakteru, jest bardzo prosty, co samo w sobie nie jest złe, bo sam wolę, gdy coś wygląda minimalistycznie. Na przykład XMB z PS3 i PSP to moje najulubieńsze układy menu na konsolach. Ale po raz kolejny wracając do 3DS-a. Ta konsola miała w chuj osobowości, jeszcze zanim się cokolwiek włączyło. Najeżdżasz kursorem na grę i pojawia ci się trójwymiarowe logo na górnym ekranie z małym jinglem odrębnym dla każdej z gier. Może to być melodyjka albo ktoś mówiący nazwę gry. Na Switchu mamy taki sam nudny billboard jak na PS4 i Xboxie One. Najeżdżasz na taki i kompletnie nic się nie dzieje. W tle nie przygrywa żaden ambient, cisza. Nie ma nawet kreatora Mi, chyba że chcemy sobie zrobić takie jako awatara naszego profilu, to wtedy tak mamy jakieś tam opcje tworzenia wyglądające, jakby Nintendo na ostatnią chwilę dało ten kreator ukryty w cholernych ustawieniach. Wszystko jest takie bezpłciowe, drętwe i korporacyjne, że tak powiem. Co idealnie reprezentuje to, czym jest tak naprawdę Nintendo. Gdybyśmy mieli do wyboru więcej niż dwa motywy, to może interfejs miałby lepszą tożsamość. 5 lat po wydaniu Switcha, a my wciąż mamy wybór między bielą a czernią. Nam nie będzie Nintendo wmawiać, że białe jest białe, a czarne jest czarne. Wiem, że na Wii U, Wii oraz wcześniejszych stacjonarkach, chociaż nie wiem, czy powinienem je wliczać, ale co tam, też nie było motywów. Ba, utknęliśmy z bielą z tymi dwoma, ale nadrabiały one swoją własną tożsamością. Na 3DS-ie od świeżego zakupu konsoli, bez pobierania jeszcze niczego, mieliśmy 7 różnych kolorków do wybrania, nie wliczając darmowe motywy, które je można było pobrać. Było ich mniej niż tych płatnych, ale darmówki też były przyzwoite często. Mogłem dać sobie Bowsera, który czekał na to, aż otworzy się prezent w postaci nowej pobranej gry z eShopu. O właśnie! Kolejna mała rzecz, której nie ma na Switchu. Nintendo Badge Arcade, w którym wyławiało się odznaki i można było nimi dekorować główne menu. Fakt faktem, ten zjebany królik bardzo mocno chciał, żebyśmy wydawali kasę na dodatkowe pule, bo dziennie dostawaliśmy tylko dwa, chyba że był jakiś event albo nowe maszyny z nowymi odznakami się pokazywały. Gacha, ale jednak miała jakieś znaczenie, że tak powiem. Kolejna rzecz, którą warto napomknąć, coś teraz ważniejszego. Brak podstawowych funkcji na konsoli, tym bardziej porównując to, co ma do zaoferowania konkurencja, a nawet poprzednicy.
Czemu do jasnej cholery znowu powróciliśmy do zjebanych friend code'ów, by dodać kogoś do znajomych? Bo wyszukiwanie kogoś po gamer tagu jest takie uciążliwe i toporne, więc trzeba wprowadzić na nowo rozwiązanie, które seryjnie jest uciążliwe i toporne. Chociaż przynajmniej w tym wypadku można połączyć konta z niektórymi social mediami i znaleźć ludzi w ten sposób. No ale do cholery. Wii U nie miało friend code'ów. Czemu musimy zawsze zrobić jakiś krok w tył w pewnych aspektach, co? Kolejna rzecz. Czemu na Switchu komunikacja z ludźmi jest w żaden sposób niemożliwa? Czemu nie mogę nikomu wysłać wiadomości? Na Wii U się dało, co było połączone z martwym już Miiversem, ale była taka opcja! A co śmieszniejsze, na 3DS-ie też można było to robić. Trzeba było pobrać oddzielną aplikację, dzięki której można było wysyłać zasrane listy innym ludziom, które pisaliśmy własnoręcznie. Ile to penisów mogłem innym wysłać? DS, kurwa, pierniczony DS miał możliwość czatowania z innymi. Bardzo ograniczoną możliwość, ale jednak możliwość, bo ten czat był tylko między konsolkami bez połączenia z internetem, za to z dość niskim zasięgiem działania. Nintendo nie ma żadnej wymówki. Co im szkodzi pierdzielnąć jakąś aplikację z czatem, jak było z 3DS-em? Wii! Wii miało możliwość pisania do innych! What the shit! Chociaż nie, jest pewien sposób na komunikację ze znajomymi, ale o tym powiem później. O właśnie, wcześniej wspomniałem coś o przeglądarce na Wii U, która była także na 3DS-ie. Na Switchu jest jej oczywisty brak, chociaż tutaj aż tak bardzo nie żałuję tego, no bo nie oszukujmy się, kto regularnie używa przeglądarek na konsolach. Dużej ilości ludzi brak tej opcji strasznie przeszkadza, ale jestem pewien, że nawet oni by raptem popatrzyli z 5 minut, jak to działa i potem o niej zapomnieli. Chociaż nie powiem, ubolewam trochę osobiście nad brakiem tej opcji, bo modowanie poprzednich platform Nintendo opierało się często o to, <laughs> no ale cóż, nie możesz wygrać każdej walki. Tak samo z brakiem odtwarzania filmików oraz muzyki. Na 3DS-ie już było to całkiem toporne, przynajmniej jeśli chodzi o muzykę, bo nawet nie wiem, czy można odpalać filmy zgrane na kartę pamięci czy coś. No ale nie oszukujmy się, lata 2006 minęły, od muzyki, filmów i przeglądania netów mamy m.in. smartfony. Więc no, jestem w stanie zrozumieć wycięcie akurat tego. Czas teraz na słów kilka o e-shopie.
Co też trochę spierdolili. Wow, cóż za niespodzianka. Na pierwszy rzut oka eShop wygląda bardzo estetycznie i elegancko. Jednak są pewne rzeczy, które powodują, że się go używa bardzo topornie. To się tnie i laguje w cholerę. Może nie aż tak jak PlayStation Store na PlayStation 3, nie mówię o pierwszej wersji, bo ta była bardzo dobra, no ale kurde. Ja wiem, że Switch nie ma zajebistych flaków, ale gdy nawet ich własne apki nie są dobrze zoptymalizowane, to serio coś jest nie tak. Poza tym to też trochę zahacza o poprzednie punkty. eShop wygląda tak sterylnie. Problemy nie kończą się na tym. Nintendo i tak śledzi to, jakie gry zostały przez nas zakupione, więc czemu nie ma żadnego systemu rekomendacji? Jest tu tyle rzeczy. Czemu nie jest to lepiej przefiltrowane? Często sam, no dobra, nie za często, bo rzadko wchodzę na eShop, bo nie kupuję często cyfrowo, ale jak już wejdę, to przeglądam wyprzedaże. Sortuję sobie to według ceny i mi się pokazują od 1 euro. No dobra, sortowanie według cen, ale jest tego tyle w cholerę, że przydałoby się dodać jeszcze jakieś inne opcje, które na Switchu nie są wystarczające. Sortowanie według typu? Są gry źle skategoryzowane. Sortowanie według publishera? Nie ma. Co oznacza, że muszę przeglądać ponad 1000 tytułów bardzo często, własnoręcznie, by zobaczyć, czy coś mnie zainteresuje i znajduję może coś jednego na 10 tytułów shovelware. Dobra, może nie na 10, na 30, 40 powiedzmy. eShop jest zawalony tym gównem. Co się stało z pieczęcią jakości Nintendo, którą się chwalili tak dawno temu? Ja wiem, że gdy Wii oraz DS dominowali na półkach sklepowych, to te gry bardzo niskiej jakości zrobione na szybko też oblegały półki sklepowe. Ale mówimy tu o eShopie! O sklepie od samego N-Worda! Tego gówna jest aż tak dużo, że zalewa to gry indie, które na serio zostały zrobione z pasji. A przez to oraz toporność e-shopu ludzie, którzy pracowali nad tymi indykami, nie mogą w żaden sposób się wybić, bo nikt ich nie widzi. Nikt ich nie widzi! I to jest prawda, bo oni sami o tym mówią, aż do dziś. Tu myślę, że ocenianie by bardzo pomogło. Prawdą jest, że bardzo mocno to by zależało od ludzi kupujących ten shovelware, no ale myślę, że ilość i jakość ocen, także wliczając to datę wydania, mogliby w większości pokazać, z jakim typem gry mamy do czynienia. No i jeszcze lepsze opcje sortowania, filtrowania oraz rekomendacje. Cokolwiek, żeby tylko użytkowanie e-shopu było lepsze. Mamy 2022 rok. Czemu Switchowi brakuje wszędzie, wszędzie podstawowych funkcji, gdzie nie spojrzysz? Jeszcze będąc w temacie sklepów.
Każda konsola ma swój własny eShop. Czy to 3DS, czy to Wii U, jeszcze, czy to Switch. Nie są ze sobą w żaden sposób połączone. Jeżeli, dajmy na to, wsadzę sobie te 20 euro na 3DS-ie, hipotetycznie, bo nie da się już tego zrobić na dzień dzisiejszy, to nie będę mógł korzystać z tych pieniędzy na Switchu, ponieważ ten eShop jest odrębny. Dla przykładu dam tu to, co się dzieje u Sony. Gdy dodaję fundusze do PS Store, to mogę ich używać na PS4, PS5, PS3, na Vicie oraz na PSP, gdy jeszcze ono obsługiwało PlayStation Store. 4 platformy, 5 z nawiasem, gdzie moje 20 euro by działało, ponieważ PlayStation Store to jeden sklep. Oprócz tego można znaleźć na nim content kupiony z innej konsoli, który będzie widoczny gdzie indziej. Tu oczywiste jest wsparcie na PS5 gier z PS4, nie tylko w formie fizycznej, ale i cyfrowej. Crossbuy. Są tytuły, które kupujesz na jedną platformę i mogą być grywalne na drugiej. Coś jest ciekawego na Vitę? Pozwól, że dostaniesz też do tego dostęp na PS3 albo na PS4, a czasem i na obu konsolach. Jeszcze to, co absolutnie lubiłem jako gówniak. Mimo tego, że korzystałem z tego dwa razy. Kupiłem sobie Final Fantasy VII i 8 na PS3, wersje emulowane jakby co. PlayStation Classics się nazywały, o ile mnie pamięć nie myli. Mogłem te gry transferować sobie na PSP, kiedy tylko chciałem. To było takie dobre. Wiem też, że ten cały system nie jest idealny, wciąż byłoby fajnie na PS4 poprzyglądać to, co można kupić na PS3, ponieważ sklep tam się tnie jak skurwesyn. I wiem, że do tej pory przedstawiłem konkurencję w superlatywach, ale z nimi też mam problem, jednak nie tak duży jak z Nintendo. No i to jest filmik o nich, więc skupiam się tylko na tym. Jedyne, za co mogę pochwalić Nintendo w tej kategorii, to fakt, że przynajmniej można było przetransferować dane z Wii na Wii U. Co nie było idealne, bo Wii wtedy zostawało przywrócone do ustawień fabrycznych oraz wspieranie aplikacji DSi na 3DS-ie. Ale nie wiem w jakim stopniu, bo mnie DSi nigdy nie interesowało. Ale wracając, jeżeli chodzi o gry na 3DS-a i Wii U, to bardzo rzadko miały one te same tytuły, więc rozumiem brak takich rzeczy jak kupno czegoś na Wii U i transferowanie sobie tego na 3DS-a i vice versa. Ale platformy miały Virtual Console z praktycznie takimi samymi tytułami, których nie dało się przerzucać między sobą.
Trzeba było bulić podwójnie, by mieć takiego Super Metroida na obu konsolach. A propos! Wiecie, czego mi jeszcze na Switchu brak? Właśnie tego. To znaczy, no, niekoniecznie mi brak, bo ja i tak bawię się w emulacji, ale mimo to wciąż przyznam szczerze, że Virtual Console to bardzo dobra rzecz. A skoro taki <laughs> pirat z Karaibów jak ja to przyznaje, to w takim razie musi być prawda. Dla tych nie w temacie, Virtual Console było, tak jak to sugeruje nazwa, konsolą wirtualną, czyli po prostu Nintendo w ten sposób sprzedawało swoje stare gry na wcześniejsze systemy i modyfikowało je tak, by ich emulacja na nich działała na nowszych systemach. Prosta rzecz i działa. 3DS miało wsparcie NES-a, Game Geara, Game Boya, Game Boya Color oraz Game Boy Advance. Pozwolę sobie tutaj postawić gwiazdkę. Rewizja z lepszymi bebechami pozwala na odpalanie dodatkowo gier ze SNES-a. Na Wii U natomiast należy wywalić Game Boya, Game Boya Color oraz Game Geara i dodać w zamian Nintendo 64, Nintendo DS i TurboGrafx 16, ktokolwiek, kurde, kogokolwiek ta konsola obchodzi, ale hej, jest! Mimo niekoniecznie tego samego katalogu jest tu dużo wspólnego, więc można by było wesprzeć te całe transferowanie, no ale portfele konsumentów są ważniejsze, czyż nie? A skoro mowa o kompatybilności, czas poruszyć retrokompatybilność. To, co Nintendo zawsze robiło zajebiście dobrze, to właśnie fizyczna kompatybilność wsteczna z poprzednimi platformami, a czasami nawet i z obecnymi. SNES miało doczepkę, dzięki której można było grać w gry na Game Boya na telewizorze. Nintendo 64 też chyba miało coś takiego, ale nie jestem pewien, jak dobrze to działało. Wiem tylko, że dało się grać w Game Boyowe i Game Boy kolorowe Pokemony przez Pokémon Stadium 2. GameCube miało Wichajster wspierający kartridże do GBA. Wii było kompatybilnie wsteczne z GameCube'em, Wii U było kompatybilnie wsteczne z Wii. Po stronie handheldów sprawy miały się jeszcze lepiej. GBA odpalało gry z poprzednich Game Boyów. DS miał wbudowany slot GBA, który był nawet kompatybilny z niektórymi grami na DS-a. A tu do głowy przychodzą Pokemony, no i no wiadomo, te transferowanie i tak dalej, które też było bardzo ograniczone, ale hej, było. No i na 3DS-ie działały gry z DS-a. Teraz wystarczy spojrzeć na Switcha. Co Switch do cholery ma? Nic! Kompletnie nic! Mimo tego, że to konsola hybrydowa, to nie wspiera kompletnie żadnego ze swoich poprzedników. Nie mówcie mi, że nie można było dodać do doka czytnik płyt Wii U. To i tak jest praktycznie pusta powłoka plastikowa, więc może miejsca by było wystarczająco po małym redesignie. A co do gier, w których wymaga się używanie gamepada, czemu nie dodać jakiegoś solidnego, długiego kabla, który łączyłby doka z tabletem?
Co też by może rozwiązało problem z 3DS-em, w którym dwa ekrany są zawsze potrzebne, chociaż nie obraziłbym się, gdyby jedna z tych platform została wycięta, bo mimo tego, że jestem pewien, że znaleźliby sposób na pogodzenie obu tych światów, to jednak byłoby to zbyt zasobożerne i czasochłonne i żmudne. No i zrobienie czytnika płyt byłoby chyba tańsze od slota do kartridży, tak mi się przynajmniej wydaje, ale głowy nie dam sobie uciąć. Ech, marzenia ściętej głowy. Przez to, jak Nintendo prowadzi ten cały biznes, mam wrażenie, jakbym niczego tak naprawdę od nich nie miał. Ja wiem, że to jest firma i firma przede wszystkim skupia się na zarabianiu pieniędzy, no ale patrząc na to, że wcześniej robili też tyle pozytywnego, nie mówię, że kompletnie wszystkie decyzje zasługiwały na oklaski oczywiście, no i też często znajdowali sposób, by wprowadzać jakieś zjebane ograniczenia, to teraz mam takie: czemu stali się aż tacy łasi na pieniądze, nie? Jesus Christ! Zamykając ten odcinek, chciałbym jeszcze wspomnieć o czymś drobnym, co mnie zirytowało, jako że mówimy o debilnych ograniczeniach. Na Switchu można robić screenshoty oraz nagrywać 30-sekundowe klipy z gameplayu, które da się wysyłać na social media. Głównie dlatego jestem aktywny na Twitterze, bo lubię sobie tym shit postować. Jako że nie jestem przeciw max 30 sekundom nagrywanego gameplayu i mogę zrozumieć, że blokowanie tej możliwości zależy od dewelopera, nie od Nintendo, to za cholerę nie pojmuję, dlaczego w tych cholernych 32 gigabajtach pamięci systemowej możemy zrobić max 1000 screenshotów oraz 100 klipów. Nie dość, że dajecie mi tak mało miejsca systemowego, to jeszcze ograniczacie, co mogę z tym miejscem robić. Głównie dlatego byłem zmuszony do kupna karty pamięci do Switcha. Wiem, że dość niecodzienne usprawiedliwienie, ale co mogłem zrobić, skoro nie chcę usuwać moich wspomnień, a przeniesienie ich na komputer wymaga karty pamięci. Dzięki Nintendo! Której wcześniej nie miałem. Ale mimo jej kupna, to też jest nałożony na to limit, bez znaczenia jakiej pojemności. O wiele mniej ciasny, ale wciąż jest. 10 tysięcy screenshotów i zgaduję, że 1000 klipów, bo nie chciało mi się szukać. Na PS4 galerie użytkowników mogą sięgać 200 gigabajtów, ani widu, ani słychu o żadnych ograniczeniach. Dobra, z tym oto frustrującym akcentem czas zakończyć ten oto odcinek. Jeżeli wam się podobał, to zróbcie to, co lubi algorytm YouTube'a. Ewentualnie sprawdźcie moje inne filmiki, jeżeli chcecie oczywiście. Mam Twitcha, na którym na razie nic się nie dzieje, oraz Twittera, na którym shit postuję, okazjonalnie piszę update'y filmików.
No dobra, następny odcinek pojawi się wkrótce, mam nadzieję, i będzie dotyczył gier na Switcha. Co tygrysy lubią najbardziej, co nie? I przyznam szczerze, że teraz trzy ostatnie odcinki będą dłuższe od tych dwóch pierwszych na pewno, ponieważ mam o wiele więcej do powiedzenia na tematy, które chciałbym poruszyć, więc mam nadzieję, że będzie na co czekać. No to w sumie no gry, nie? No, po to właśnie kupuje się konsolę do cholery, nie? Żeby na niej grać, a nie na nią patrzeć. I żeby, kurde, siedziała i ładnie pachniała. Ja już będę leciał. To był PG. Do następnego razu. Boli mnie już trochę gardło. <laughs> Nie będę, kurde, czytał następnego partu dzisiaj. Zrobię to kiedy indziej.